I na tym polega to zachłyśnięcie się Polską przez Ukraińców, kiedy oni przekraczają tą granicę i mają gdzieś tam z tyłu głowy to, że to, to jest taki kraj jeszcze gdzieś taka wersja demo pomiędzy Zachodem a Wschodem. To umówmy się, to jest trochę tak jak z Polakami. My mamy jako Polacy w Holandii opinię fatalną. Ja też trzeciego dnia wojny powiedziałem to publicznie, powiedziałem, że wszyscy teraz płaczą nad Ukraińcami, że Polak też jest takim narodem, że miesiąc nie minie wojny, już prawie dwa miesiące, ponad dwa miesiące i zaczniemy narzekać na Ukraińców. I co się stało? Zaczynamy na nich narzekać.
Cześć, witamy serdecznie na kanale Polishglots i dzisiaj w innym punkcie siedzenia mamy specjalnego gościa. Jest z nami Michał Trantau, konferansjer, prezenter telewizyjny, pracownik telewizji polskiej. E, Michale, chciałam Ciebie zapytać, bo tak poza kamerą rozmawialiśmy sobie trochę o tym, co robisz poza telewizją i powiedziałeś mi, że pracujesz e, z ludźmi z Ukrainy. Tak sobie pomyślałam, że fajnie by było dowiedzieć się trochę więcej o takiej pracy, że tak powiem, z perspektywy Polaka. Jak się pracuje z Ukraińcami w Polsce?
Przyznam szczerze, w ogóle dzień dobry, cześć, witam was wszystkich.
Dzień dobry.
E, Pracuję przy takim projekcie miodowym, Pierwszy Spożywczy, to kanał YouTube'owy poświęcony branży miodowej, pszczelarskiej, więc od razu zrobimy autoreklamę Pierwszy Spożywczy, jeżeli lubicie miód, to koniecznie tam zajrzyjcie. I przyszło mi pracować z dwoma operatorami, którzy przyjechali z Ukrainy. To, to, to było praktycznie już rok temu i przez ostatni rok bardzo wiele dni z nimi spędziłem, więc widziałem ich pierwsze kroki w Polsce, widziałem, jak fascynowali się Polską, widziałem, co im się w Polsce nie podoba, co im się w Polsce e, podoba. Właściwie mało rzeczy im się w Polsce nie podoba.
No tak.
I później jeszcze oni zabrali mnie na tygodniową podróż po Ukrainie, więc tak naprawdę rok temu byłem laikiem w kwestii Ukrainy, a dziś mogę powiedzieć, że coś niecoś wiem.
Może więcej niż ja, bo wiesz, ja ostatnio <laughs> byłam też w sumie.
Ja byłem ostatni raz rok temu na Ukrainie.
No ja też, ale tylko w domu, a ty tak szerzej, że tak powiem, zwiedziłeś.
Tak, udało mi się całą Ukrainę przejechać. O, Mikołajew, Odessa, Kijów, Lwów i Zasław, taka mała miejscowość, pięć tysięcy kilometrów, około pięć sześć tysięcy.
Jejku, dużo, naprawdę dużo. No dobra, no to skoro jesteś na bieżąco.
I widziałem wszystko na tej, widziałem na Ukrainie wszystko, widziałem to, co chciałabyś mi pokazać jako Ukrainka i widziałem to, co jako Ukrainka nie chciałabyś mi pokazać.
<laughs> Czekaj, a nie wiem, co chciałabym, a czego nie chciałabym.
Wyobraź sobie, wyobraź sobie, dziś e, nagrywamy ten wywiad w Lublinie. E, z centrum Lublina do centrum Warszawy samochodem pokonamy godzina czterdzieści.
No, mniej więcej.
To wyobraź sobie, że na Ukrainie dwadzieścia dwa kilometry jechałem dwie i pół godziny.
Ale gdzie? <laughs>
No gdzie, już nie pamiętam, gdzie to było, ale droga była tak fantastyczna i wyborna, że zajęło nam to ponad dwie godziny.
Ale to mnie nie dziwi akurat, do tego jestem przygotowana <laughs> psychicznie.
No, mam, mam taki zestaw filmików w telefonie, który pokazuje ukraińskie, e, ukra- ukraińskie drogi.
No, no wiesz, bo to trzeba tak. Ty się nie znasz.
Nie, to, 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 to była trauma, tak, to, to była trauma.
<laughs> To wiesz, to uczy pokory, <laughs> cierpliwości. Po to są te drogi.
No dobra, jeszcze o Ukrainie przyjdzie nam porozmawiać pewnie.
No dobra, to wróćmy właśnie do e, pracowników. E, jakie są twoje pierwsze wrażenia z, e, tak jakby po pracy z tymi ludźmi, po miesiącu, po dwóch?
Tak jak wspomniałem na początku, byłem przerażony, że przyjdzie mi poznać pierwszego dnia pracy ludzi z Ukrainy, z których może pojawić się bariera językowa, z czego oni są pierwszy, drugi czy tam trzeci dzień w Polsce i od razu jechaliśmy na Litwę wtedy, więc to było tak niesamowite kombo. Ja po prostu spać nie mogłem. W nocy zastanawiałem się, czy ludzie mnie gdzieś nie wywiozą, bo to jest w ogóle akcja, jedziemy na Litwę z obcymi ludźmi, z trzema, z trzema Ukraińcami, to było dwóch Ukraińców operator i jeden Ukrainiec kierowca, który mówił po polsku, bo panowie jeszcze słowa po polsku wtedy nie potrafili e, e, powiedzieć. Wsiadam do tego samochodu. Dzień dobry, cześć, Michał jestem. Okazało się, że panowie mówią po rosyjsku. E, Co, co trzeba tutaj odkłamać, że, że, że jednak dużo Ukraińców mówi po rosyjsku.
No.
I tutaj, tutaj powiem może niepopularną rzecz, ale trzeba zauważyć, że przez wiele lat Polaków próbowano zrusyfikować. Nigdy to się nie udało. Język polski cały czas jest językiem stuprocentowym, a jednak Ukraina dała się, złamała się i, i dużo osób mówi jako w ogóle w pierwszym języku, w języku ukraińskim. I tutaj już mi się taka ciekawostka przypomina, że będąc na Ukrainie oglądałem dyskusję polityczną w telewizji ukraińskiej. I tak, i nie, i to była dyskusja poświęcona jakiejś aferze związanej z prezydentem Zełenskim, który dziś jest mężem stanu, a wtedy chodziło o to, że, bo jakby powiedzieć, deputat, tak, to jest poseł ukraiński, on na listy wystawił swoich kolegów, celebrytów między innymi.
Tak, tak. Tak.
I ci celebryci troszeczkę nie dorastali do, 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 do roli posła, bo mieli jakieś problemy z prostytutkami. I po, po, pojawia się taka dyskusja i jeden, jeden deputat mówi po rosyjsku, a drugi odpowiada mu po ukraińsku i znakomicie się rozumieją, co w Polsce jest nie do pomyślenia. Tam się, kurczę, i oni tak się dogadują, nie ma żadnego z tym problemu.
Wiesz, powiem ci więcej. Ja ostatnio jak rozmawiam ze znajomymi, to tak, jeden mówi po białorusku, bo jest Białorusinem, takim z krwi i kości, pielęgnującym język, kultury i tak dalej. Koleżanka ze wschodniej Ukrainy mówi po rosyjsku, ja mówię z zachodniej po ukraińsku, ale i tak się wszyscy rozumiemy. Więc wiesz, jeszcze jakby pewnie ktoś po słowacku mówił z boku, to i tak byśmy się dogadali, więc, więc tak.
Te, te, tak, te języki, języki się mieszają zdecydowanie.
Także fajnie, fajnie. No i mówisz, że pierwszy szok kulturowy minął i co dalej?
Pierwszy szok kulturowy minął. Okazało się, że jesteśmy w stanie rozmawiać ze sobą po rosyjsku, e, bo, bo jeden z nich, Andrzej, pochodzi z Odessy w ogóle, tej Odessy, która, która teraz ma problem wojenny. Siergiej pochodzi z Donbasu, ale Wojna ta z dwa tysiące trzynastego roku w Donbasie, która wybuchła te, te, te x lat temu już, sprawiła, że przeprowadził się do Kijowa, więc dla nich ten język rosyjski jest językiem pierwszego wyboru i oni po ukraińsku rozumieją, ale nie mówią. Więc skoro przełamaliśmy tą barierę językową, ja języka ukraiń- rosyjskiego uczyłem się w szkole podstawowej i na studiach, i dużo rozumiałem, ale na początku nie chciałem mówić. Bo to tak jest, tak, aj, bo coś powiem źle, coś powiem nie tak, ale później to prze, tak, przechodzi. Oczywiście, ja znam trzydzieści czterdzieści słów po rosyjsku, ale jestem w stanie załatwić z tym wszystkie sprawy, z czego jestem e, bardzo dumny i tak.
To są super ważne słowa.
Tak, tylko popełniłem ten jeden błąd, bo Ukraińcy co do zasady szybko uczą się języka polskiego.
No tak.
A moi znajomi nie mogą wyjść z tej strefy komfortu, bo na co dzień przebywają z Ukraińcami, współpracują ze mną, który, kiedy mówię po rosyjsku, im to nauka języka polskiego od roku bardzo ciężko. Bardzo ciężko idzie i polega na tym, na, na kupowaniu hot doga na jednej ze stacji benzynowych. Tak, hot dog poproszę, duży, ciemna bułka, sos czosnkowy.
Pięknie.
I to, to gdzieś są takie te, tego typu słowa, kawa mała, średnia, duża.
No to przyzwyczaiłeś ich do dobrego, że tak powiem. To powiedz mi może, czy masz jakieś śmieszne historie związane właśnie z przebywaniem tak na co dzień?
Śmieszne historie. To oczywiście są te wszystkie językowe trudności, typu jak, jak próbowałem im wytłumaczyć tą zależność, że stół, dywan, kanapa, tak, jak to jest?
Tak, tak, tak.
Krzesła, tak, że krzesło, krzesła to stół, dywan to kanapa, dobrze mówię?
Czekaj, nie no, krzesło to, to krzesło, to, to, to nadal to samo.
Tak, a to nie, to jest tak, a tak.
Stół i stół, to, to jest ta różnica, nie? Stół to w tym, u nich krzesło po rosyjsku, nie?
Ja, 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 tak, i oni nie mogli w ogóle tego na początku zrozumieć, że, że niby tak samo, ale inaczej, jak to dzieci mówią.
To jest po rosyjsku. <laughs> No to tak jak z tym właśnie dywan, kanapa, nie? Tak jak mówisz.
I oni uważali, że Polska, oni uważali Polskę za, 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 za taki kraj, że tak, no, no ciut, ciut tam lepszy od Ukrainy, no ciut niewiele. I, i, I na tym polega to zachłyśnięcie się Polską przez Ukraińców, kiedy oni przekraczają tą granicę i mają gdzieś tam z tyłu głowy to, że to, to jest taki kraj, jeszcze gdzieś taka wersja demo pomiędzy Zachodem a Wschodem, a oni tutaj przyjeżdżają i nagle im się zaczyna tutaj podobać.
No, zgadzam się.
Pie, pie, <laughs> pierwsza rzecz, o której mówią, to drogi, o których już, już mówiliśmy, że dla nich w ogóle z, przejazd takimi drogami to kiedy my Polacy mówimy, a jeszcze drogi mogłyby być trochę lepsze, że jeszcze jest ich mało, ale punkt widzenia zależy od punktu siedzenia, patrząc na nazwę twojego programu, a ten punkt siedzenia dla nich, widząc polskie autostrady i drogi szybkiego ruchu, jest nagle takie, o kurde, wow.
Ja zawsze o tym mówię. Wiesz co, ja, ja zawsze mówię, nie, że pierwsze co... Zawsze jak przekraczam granicę z Polski z Ukrainą, to nagle, to pomimo, że Ukraiń, Ukrainie teraz przed wojną y, sporo dróg zrobili, że tak powiem, odnowili w tym ostatnim roku. Niestety dalej są zniszczone, e, ale jak mówię, zawsze przekraczam granicę z Polską i pierwsze co mówię Polakom to drogi, drogi, drogi. Oni tak na mnie się patrzą. W Niemczech są lepsze.
<laughs> No tak, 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 tak.
<laughs> No i weź to dyskutuj, doceniajcie.
Podoba mi się, podoba mi się w moich kolegach Ukraińcach, że nie narzekają.
No
Chcą pracować, podoba im się w Polsce, są fachowcami naprawdę wybitnej, wybitnymi, jeżeli chodzi o sztukę operatorską. Nie mam z nimi tak naprawdę złych doświadczeń, może jakieś czasem kulturowe takie doświadczenia, niezrozumienia, bo tak naprawdę no nie każdy Ukrainiec musi być od razu źle, źle, źle się nam kojarzyć.
Mhm.
Bo to, to umówmy się, to jest trochę tak jak z Polakami. My mamy jako Polacy w Holandii opinię fatalną. Tak samo jak niektórzy Ukraińcy mają w Polsce, ale to zależy od tych ludzi, którzy tam wyjeżdżają i tym, czym się zajmują, jakie mają wykształcenie, jakie mają bagaż doświadczeń. Więc tak samo poznamy świetnych Ukraińców i możemy poznać Ukraińców beznadziejnych. No. Kiedy słyszę od znajomych, że na przykład mają dość swojego sąsiada Ukraińca, bo pije. No dobrze, ale Polak w Holandii też pije.
No, więc ja też zawsze mówię, nie, żeby tak zero-jedynkowo nie, nie odbierać wszystkich, nie, no bo każdy jest inny, ale stereotypy gdzieś tam się zawsze przewiną, że tak powiem, między tym wszystkim.
Na przykład mogę powiedzieć, że Ukraińcy zwracają gigantyczną, gigantyczną uwagę na marki. Marki odzieżowe, marki telefonów, są niesamowitymi gadżeciarzami. Kiedy, nie wiem, zobaczyli, że mam okulary przeciwsłoneczne Lacoste, to było, o Jezu, ja ci zrobię zdjęcie, tu patrz, ja mówię, ale dobra, okej, ale to nie jest jakiś problem po prostu. Czy dla nich wielki napis Tommy Hilfiger robi niesamowite wrażenie.
Im większy, tym lepszy.
Tak, im większy, tym lepszy.
<laughs>
W ogóle to jest hit. Ja kompletnie nie zwracam uwagi na marki, ale to było niesamowite. Albo podróż na Ukrainę. Wszyscy chodzą z iPhone'ami, wyobraźcie sobie.
No właśnie, tak, to jest.
Ukraina mówi się kraj biedny, że to jest bieda, wszyscy chodzą z iPhone'ami. Patrzę, chodzę po Ukrainie, a na każdym rogu jest sklep z iPhone'ami albo serwis. No i pytam się swoich kolegów, wytłumaczcie mi, o co tu chodzi. Że jest taka bieda, a wszyscy chodzą z iPhone'ami. No i okazuje się, oni mi tłumaczą, że to jest tak prestiżowy telefon dla nich, że każdy musi go mieć, choćby wziął kredyt na pół życia. To, to i tak tak musi być, oni muszą posiadać iPhone'y. I rzeczywiście obaj posiadają iPhony.
Zazwyczaj biorą.
I jak zobaczyli, że mam lepszego od nich, to im się smutna minka zrobiła taka.
No nie, to to już. <laughs> No jak to, słuchaj, najnowszy musi być, nie?
I jeszcze jedna rzecz, wszystko się musi świecić. Wszystko się po prostu...
Ale wiesz co, to może właśnie tak z Rosji już bardziej przyszło, mi się tak wydaje.
Może tak, ale jest, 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 jest taka e, sieć stacji benzynowych. E, już nie pamiętam jej nazwy. Tam się po prostu wszystko świeci, wszystko.
No, żeby była widoczna. <laughs>
No właśnie, tylko w Polsce już tak, tego, tak tego nie ma. Jest też taka sieć stacji Sokar się nazywa. To jest aze, azerska sieć stacji, ale kolega postanowił mnie tam zabrać.
Aha, tak, tak, tak.
Zabiorę cię taką stację paliw prawdziwą. Że to jest taka luksusowa i to rzeczywiście to, to tak troszeczkę...
I co?
Nie no, taki lepszy, le, le, lepszy Orlen był, ale po prostu opowiadał mi o tym jako rzeczy niesamowitej po prostu, że...
Przygotowałeś się? A to jest taka trochę kultura. Znaczy ja jak zawsze przyjeżdżałam do domu, to było tak, że co robimy? No idziemy na stację paliw. <laughs> Nie, to było tak, nie do baru, tylko na kawę na stację paliw. I to było takie miejsce właśnie spotkań. Stacja paliw, kawka, hot dog i siedzenie i się patrzenie na, na te samochody.
Więc ja nie wiem naprawdę, z czego to wynika, ale tak sobie wspominam moje lata świetności, <laughs> młodości, że to były właśnie spacerki do stacji paliw.
Każdy, no nie, no my też chodzimy na Orlen, idziemy, idziemy na Orlen. No chodzimy na ten Orlen, no ale to nie, nie dorabiamy do tego historii, że o tym Orlenie to wszystko musi świecić i, i tam, nie wiem, jeszcze ktoś tańczy na rurach.
A i Orlen się po prostu musi bardziej postarać, żeby być bardziej widoczny. <laughs> No niestety. Dobra, słuchaj, ale tak wróćmy do twojej podróży właśnie na Ukrainę. To powiedz mi, ym, może zauważyłaś właśnie, no pomimo rzeczy pozytywnych, <laughs> śmiesznych, są tu rzeczy negatywne, no wiadomo, o których no nie musimy tak, nie, nad którymi nie musimy się rozdrabniać, ale myślę, że o których warto wspomnieć. Co ci się rzuciło w oczy?
Ech, znaczy nie doświadczyłem, ale dużo słyszałem o korupcji. To, to, to jednak jest y, temat, który, który tam chyba nie chce być rozwiązany nawet.
Mhm.
Tam się dużo mówi, nie, niewiele na ten temat robi.
Chyba jeszcze nie.
Tu już połączmy moją wizytę na Ukrainie z Polską dalej. Moi znajomi, którzy przyjechali właśnie z Ukrainy, z którymi pracowałem, byli bardzo zdziwieni, że jeżeli zatrzyma nas policja, to że po prostu nie można wyjąć dwieście złotych i im tego dać. No przecież to jest normalne na Ukrainie. Przynajmniej oni tak mi tłumaczyli.
Znaczy wiesz, no to zależy, pamiętasz, od e, części Ukrainy, w której się znajdujesz. A na przykład e, w mojej miejscowości, no to było tak, że jak milicja, znaczy milicję zastąpiła policję, to już się tak nie dało.
Aha, czyli to, tak, bo to po dwa tysiące trzynastym roku było, tak, kiedy po, po Euromajdanie zrobiła się moda na bycie, bycie Ukraińcem.
Tak, tak, tak. Doku- dokładnie. No, bycie policjantem Ukraińcem, więc wtedy to już się tak nie dało. Wtedy to już nie. Każdy chciał być policjantem, uczciwym. Zrobi sobie z tobą selfiaczka, bo są takie mity krążące, nie?
Aha.
O ukraińskich policjantach, który, którzy nic nie robią, tylko robią sobie z ludźmi selfiaki w, w stroju policyjnym, ale przynajmniej nie dawało się im łapówek.
Wytłumaczyłem kolegom, że w Polsce korupcji na takim niskim szczeblu, czyli dawania stu złotych policjantowi, to już praktycznie nie ma, bo, bo zbyt dużo grozi za coś takiego, że jeżeli w Polsce jest korupcja, to już jak to się mówi, jak kraść to miliony. To, to, to tak, nawet słyszałem o tym, że podczas wojny Ukraińcy potrafią, ukraińscy pogranicznicy potrafią wykorzystywać koszmar wojny do tego, żeby przepuszczając ludzi, szczególnie mężczyzn, którzy nie mogą wyjechać, biorą po prostu pieniądze.
Mhm.
No i to jest pytanie, że naród się w pewnym momencie jednoczy, ale pojawiają się osoby, które żerują na tym i to jest przykre tak naprawdę.
Też czytałam o tym. Wiesz co, no, często o tym się mówiło, zwłaszcza na początku wojny, nie? Jak mężczyźni nie mogli przyjechać przez granicę, ale to były holenderne stawki po prostu, nie wiem, jakieś trzy tysiące euro, to z tej strony pięć tysięcy dolarów, to już nie wiadomo ile, nie? I faktycznie potem się widziało <laughs> różne osoby w Polsce różnymi samochodami.
Tak, i kiedy dla Ukraińca to są w, w ceny, no, stawki wysokie, bo kolega opowiadał mi Ukrainiec, że jego ojciec dostał ostatnio emeryturę, przeszedł na emeryturę, jego emerytura wynosi dwieście złotych na, w przeliczeniu na polskie.
Było przeliczyć. No to jest taka chyba minimalna, podstawowa, tak mi się wydaje.
Tak, a, a czynsz za jego mieszkanie wynosi czterysta złotych. I on nagle został emerytem i co teraz?
No, ale wiesz co, to jest, to jest dosyć, znaczy to jest taki problem, który się pojawia na Ukrainie od dawna i do tej pory nie został rozwiązany, pomimo że te wypłaty ostatnio były jakoś tam podnoszone, to i tak nadal, nadal jest tak, że opłaty za gaz są wyższe niż twoja wypłata. No i weź tu wykombinuj, jak żyć.
Byłem, byłem w Przemyślu kilka dni temu i rozmawiałem na temat tego, co się dzieje, bo jak wiadomo, Przemyśl to, to główne to centrum, w którym uchodźcy z Ukrainy przyjeżdżali. I tutaj konkluzje są takie, że ci Ukraińcy naprawdę biedni, bo, bo, bo trzeba powiedzieć to, że w, na Ukrainie jest albo ludzie biedni, albo bogaci. Mało jest klasy średniej, tej, która dominuje w Polsce. To ci ludzie najbiedniejsi naprawdę przyjeżdżali ze łzami w oczach, brali wszystko, co, co, co im Polacy dawali, jedli. Jeżeli chcieli, chcieli ich zawieźć pod Lublin, to tam przyjeżdżali, ale ci ludzie bogatsi już sprawiali problemy i o, o tym, o tym też może, to nie jest tak, że, że, że chcę źle mówić o Ukrainie, bo, bo jak najbardziej jestem za, wspieram Ukrainę i, i uważam, że, że, że to, co się dzieje na Ukrainie, to jest skandal. No ale są ludzie i ludziska, jak to się mówi. I ci bogaci przyjeżdżali, bardzo wybrzydzali. Pojawiały się historie z cyklu, że weź załatw mi mieszkanie. Najlepiej za darmo, najlepiej w centrum Warszawy i najlepiej samemu, bo ja jestem uchodźcą, przyjadę, a jak się okazuje, uchodźcą jest z zachodniej części, w której no niewiele teraz się dzieje i bardziej ludzie ze wschodu Ukrainy jadą na zachód, już nie chcą jechać do Polski, tylko wiedzą, że tutaj na zachodzie, na zachodzie jest, jest spokojnie. Ale ja też trzeciego dnia wojny powiedziałem to publicznie, powiedziałem, że wszyscy teraz płaczą nad Ukraińcami, a że Polak też jest takim narodem, że miesiąc nie minie wojny, już prawie dwa miesiące, ponad dwa miesiące i zaczniemy narzekać na Ukraińców. I co się stało? Zaczynamy na nich narzekać. No ale to, to jest akurat nasza natura, o której mówimy.
No wiesz, czasami no, warto ponarzekać, zwłaszcza, że czasami naprawdę jest za co. <laughs> No ale faktycznie no, nie, nie wszystkich stawiamy na tym samym poziomie. I... Ech, dobra, to może tak jeszcze na koniec się dopytam. E, powiedz mi właśnie, teraz dalej pracujesz z Ukraińcami, tak? Czyli to nic się nie zmieniło.
Tak, cały czas pracujemy, teraz ostatnio troszeczkę mniej, ale już, jak już się stęskniłem za chłopakami, bo przyznam, że już czasami miałem ich dość, bo to też jest specyficzne, kiedy e, jesteś jedynym Polakiem w samochodzie i no, nie, ja nie wszystko rozumiem.
Mhm.
I tak czasem zast- Czasem zastanawiasz się, czy mówię, Boże, jaki on jest debil, albo jaki on jest głupi, jest, mam go dość.
To może cię obgadują. <laughs> Nie, na pewno tak nie mówią.
A, w ogóle, bo, <laughs> w ogóle hit, bo yy, jest słowo pacany, prawda?
<laughs>
To jest słowo rosyjskie.
Tak.
W którym się mówi, po polsku przetłumaczmy to, że tam chłopaki, ziom, ziomeczki, mordeczki, tak można by po polsku powiedzieć.
Chłopaki.
Ja nie rozumiałem tego na początku. Było taka, taka pacany dawajcie, pacany dawajcie, dawajcie, tu pacany.
Chcesz, że mówię tobie pacan?
Ja myślę, Jezus Maria, no czemu oni mnie obrażają? Ja już mam dość tego, może oni się tak dają, że to jest jakieś takie normalne, że tak się mówią pacany. Ja mówię, no w Polsce nie jest normalne, dopiero później sobie takie Google Translate. A, dobra, okej, to nawet spoko jest.
Na początku wspomniałeś o tym, że jesteś prowadzącym, prawda, kanału Pierwszy Spożywczy. Kiedyś sobie zaglądałam tam z ciekawości, o czym to jest i, i się zdziwiłam, że to jest o miodzie.
A to jest o miodzie.
To powiedz mi proszę, dlaczego po pierwsze o miodzie i się zgodziłeś w ogóle prowadzić właśnie taki kanał?
Nie, to ja lubię wyzwania, tak. Lubię wyzwania, do, dokształcam się stale w, w miodzie, w pszczelarstwie, chociaż nie chcę być pszczelarzem, ale fascynuje mnie ten rynek.
Mhm.
Bo nie wiem, czy wiesz, a myślę, że wiesz, że Ukraina jest największym producentem miodu w Europie.
To teraz już wiem.
Dru- I drugim na świecie po Chinach. Tylko że historia z miodem chińskim jest taka, że miód chiński często nie widział, nie widział pasieki i pszczelarza, i pszczoły nawet.
A, a jak?
No to jakieś już Chińczycy mają swoje sposoby na to, a Ukraińcy ze względu na to, że, że, że jest tam no, no, świeże powietrze, dużo pożytków, pszczelich pożytków, czyli tych kwiatuszków, z których pszczółki mogą korzystać, słonecznik, przecież to są dwie ogromne pola słoneczniku, których w Polsce nie ma. W ogóle byłem pod wrażeniem, jak to pięknie wygląda. No i oczywiście, no, no to jest niepopularne słowo, miód ukraiński jest tani, bo jest tania siła robocza. Bo na pszczołach nie oszczędzisz, no bo pszczoły to wiadomo, robią, zrobią same, ale, ale jest tania siła robocza później w przetwórstwie, jest dużo zakładów przetwórczych, byłem, byłem w, w tych zakładach, między innymi w Odessie, w Mikołajowie, w Izasławie, pod Lwowem gdzieś byłem, nie, naprawdę i, i, i to robią wrażenie te zakłady.
Sami. <laughs>
To są zakłady na poziomie europejskim, bo też sobie możemy wyobrazić, tam pewnie siedzą jacyś brudni ludzie i ten miód, tak, no nie, tak do końca nie jest.
No nie, nie, nie.
My czasem mamy takie wyobrażenie, ale nie, to jest naprawdę poziom europejski e, tego miodu, no i ludzie poszukują, chociaż jest taki konflikt Polaków z Ukraińcami, pszczelarzy, często, że ten miód jest importowany, a polski to jest najlepszy, co też nie jest do końca prawdą, jest dużo mitów, przekłamań Polaków, którzy handlują ukraińskim miodem, podpisując, że to jest ich miód.
Oj, różnie bywa chyba.
To jest mnóstwo takich rzeczy.
Znaczy wiesz, ja się przyzwyczaiłam, że przy, przywożę miód z domu, bo akurat dziadek ma pszczoły, więc ja tam od razu ciach, pyki gotowe i mam, więc ja nigdy się nie interesowałam tym tematem.
Mój kolega Siergiej, który przyjechał do pracy przy, porta- przy kanale YouTube'owym związanym z miodem i pszczołami, okazało się, że on nienawidzi pszczół i właściwie to jest na nie uczulony. Pierwszego spotkania z pszczołami ulami to takie... Ubierał się w te wszyscy, ten cały kombinezon i tak ee, w ogóle już prawie płakał tam.
Czy on nie wiedział, gdzie jedzie?
Nie, znaczy wiedział, ale nie miał wyjścia troszeczkę. No.
Aha. Czyli ogólnie mówisz miód na razie, teraz, głównie miód.
Tak, na razie miód i, i, i tak jakby niech będzie, tak, na razie niech będzie miód.
<laughs> Dobra, na razie niech będzie miód, więc dobra, to życzymy Ci miodowego, słodkiego dnia. Dziękuję za tę rozmowę. Myślę, że dowiedzieliśmy się sporo fajnych i ciekawych rzeczy. Jeśli macie jakieś pytanie, to Michał chętnie na nie odpowie.
Tak, piszcie w komentarzach, z chęcią na każde pytanie odpowiem.
Myślę, że w komentarzach, tak.
Im trudniejsze, tym lepsze.
Zapraszamy na pierwszy spożywczy. Wszystkie linki znajdziecie w opisie pod filmem. I dziękuję jeszcze raz. Pa, pa!
Dzięki, kłaniam się nisko.